jedenaście tysięcy trzysta złotych na licytacji za banknot o serii Y A emisji dziewięćdziesiątego czwartego roku, nominale dwieście złotych. Licytacja z dnia dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Aż jedenaście tysięcy trzysta złotych za ten oto nominał w bardzo dobrym stanie. Banknot, który jest na filmie, jest tylko banknotem pokazowym, a z trzy oferty były powyżej dziesięć tysięcy. Spójrzcie, dziesięć tysięcy sześćset, jedenaście tysięcy dwieście, jedenaście tysięcy trzysta złotych. Ten sam banknot piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego sprzedał się na OneBedzie za siedem tysięcy osiemset złotych. Mamy tutaj wzrost na przestrzeni pół roku trzy i pół tysiąca złotych na aukcjach. Zobaczymy, jakie będą dalsze historie tego banknotu. Trzy aukcje ponad dziesięć tysięcy złotych, a więc tutaj nie ma jakiegoś, słuchajcie, że dwóch się tutaj zatrzyczewiło, jednak trzy osoby obstawiały powyżej dziesięć tysięcy złotych. Słuchajcie, jest to coś niesamowitego. Banknot teoretycznie, tylko czysto teoretycznie można taki znaleźć w obiegu o tym stanie sześćdziesiąt sześć to już chyba jest niemożliwe. Raczej to jest niemożliwe, ale taki jak tutaj na filmie został jego widza całkiem niedawno i taki banknot bez gradingu o takiej numeracji w takim stanie jest warty około tysiąc złotych. Natomiast jeszcze jedna prezentacja banknoty z serii A B. Najdroższy sprzedał się taki za tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem. Właśnie teraz na lokalnie Allegro siedemnaście godzin do końca jest już cena sto siedemdziesiąt trzy złote, ale tam jest banknot naprawdę o bardzo niskiej jakości, bo rogi są zaokrąglone, a tu są bardzo ładne. A rekord to tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem za serię A B. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o cenach banknotów obiegowych. Po zakończonej aukcji A B podam Wam w komentarzu, jaka padła ostateczna cena i link do wszystkich aukcji znajdziecie w opisie.